Dobry wieczór. Zapraszam do rozważania Bożego Słowa. Dzisiaj pochylimy się znowu nad pierwszą Księgą Mojżeszową, gdzie w rozdziale siedemnastym, w wersecie pierwszym i drugim takie czytam słowa. A gdy Abram miał dziewięćdziesiąt dziewięć lat, ukazał się Pan Abramowi i rzekł do niego: Jam jest Bóg Wszechmogący, trwaj w społeczności ze mną i bądź doskonały. Ustanowię bowiem przymierze między mną a tobą i dam ci bardzo liczne potomstwo. Przymierze jest zawsze umową czy też układem dwóch stron. Obie strony do czegoś się zobowiązują. Abram otrzymuje obietnicę licznego potomstwa. Otrzymuje obietnicę tego, że będzie ojcem wielu narodów, ale ma trwać w społeczności ze swoim Bogiem i ma być doskonały. I to jest, moi drodzy, coś, myślę, co nas obowiązuje do dzisiaj. Mamy trwać w społeczności z Bogiem i być doskonali. A więc mamy być jacyś. Mamy być światłością świata i solą ziemi. Mamy być tymi, którzy niosą dobro, miłość i przebaczenie do tego świata. Niech każdy, moi drodzy, z nas sobie odpowie, czego mu brakuje, dlaczego nie jesteśmy doskonali, co nas odciąga od Boga, co nas wyrywa z Jego ojcowskich ramion. Czy trwam w przymierzu z Bogiem, czy też sprzymierzyłem się z tym światem, albo z jakimiś siłami, czy też mocami tego świata. Tak wiele chcielibyśmy mieć, tak wiele od Pana Boga oczekujemy, lecz czy jesteśmy gotowi, czy chcemy coś poświęcić, czy chcemy coś wypuścić ze swoich rąk? Abram otrzymał piękną obietnicę. Pan Bóg zawarł z nim przymierze. Stał się ojcem wielu narodów. Trwał w społeczności z Bogiem i był doskonały. Uwierzył w to wszystko, co Pan Bóg mu obiecał, a to zostało mu poczytane za sprawiedliwość. Nie bójmy się, tak jak Abram, oddać samych siebie w ręce najwyższego Boga. Nie bójmy się Bogu zaufać. On chce zawrzeć z każdym z nas przymierze. Zawarł to przymierze. Trwajmy więc w społeczności z Bogiem, w świadomości Jego obecności w świecie i w naszym życiu. I bądźmy doskonali, bo do tego jesteśmy powołani. Jesteśmy powołani do tego, żeby być świętymi, tak jak nasz Bóg jest święty. Amen.